Będę mówił krótko, synu, bo każda moja godzina to dwadzieścia tysięcy euro. Pora wyłożyć karty na stół. Karty na stół. Masz przestać uganiać się za panienkami, imprezować. Masz znaleźć sobie żonę.
Cześć. Czy zostaniesz moją żoną?
Nie kochasz go? Nosi cię na rękach, wielbi bezgranicznie, ma kasę.
Baśka!
Ja chcę poczuć to coś. Mazurek, stara dupo. To coś jest dla nastolatek.
Zakochałam się.
Źrenice w normie. Tętno.
Lekarz mnie przejechał.
Chyba przeleciał.
Zostawiłem telefon w szpitalu. To może zabierz mi na ręku.
Bardzo dokładnie go zbadam.
Ale nie łatwiej było dać jej numer albo nawet wziąć od niej numer.
Proszę, przeczytaj.
A jak nie zadzwoni jutro, ani pojutrze, to go sobie odpuścisz.
Kelner wypuszcza gołębia na wolność, a wy wtedy odpalacie sztuczne ognie.
Nie miałeś karteczki, jakiejś recepty?
Już jej nigdy nie znajdę.
Tego kwiatu jest pół światu.
No ale chcę ją.
Nie, miała, miała coś yy, charakterystycznego?
Długie blond włosy. Niebieskie oczy. Usta takie fajne.
Czyli wyglądała jak co trzecia panna na ulicy. To powodzenia ci życzę. Człowieku, mam plan. Jasnowic. Dzień dobry, czy jest Basia?
Tu była kiedyś taka agencja, ale na szczęście ją zamknęli.
Dzień dobry, panie doktorze.
O Jezus.
Bóg cię opuścił! Przecież to były te drzwi, ja na te drzwi całe życie czekałem. Kobiety nie lecą właśnie na muskulaturę, tylko na takie wewnętrzne piękno.
Faceta nie łapie się na pozytywne myślenie, tylko na i ładny tyłeczek.
wdzięk, intelekt
Dzień dobry, kocham cię.
Mogę buty zdjąć?
No to zdejmuj co chcesz, ja tam wiesz. A ja, ja patrz, ja przygotowałem jedzenie. Sam robiłem, tylko w, zrobiłem w takich pudełkach.
Kocham cię.